Oho, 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 o kurde. Stary, ty w moim zamku? Wiecie, co wam powiem? Trzeba się ubrać. Tak, ale nie, skórzaną nie. Skórzana jest za słaba. Dobra, diamentowa będzie ok. Dobra, nie wiem, gdzie on jest. Ale zaraz go rozwalimy. No, stary. Gdzie jesteś? Panoszysz się u mnie? Ach, idziemy sobie poradzić z resztą. Tam widziałem kolejne. Hej, witajcie w kolejnym odcinku Wszechstronnej serii Minecraft. Tak, była taka mała, krótka wstawka. Mm, ale to jest y, główna gwiazda naszego odcinka. Otóż, automatyczna szafa na nasze zbroje. Tak, w sumie jeszcze nie mam nazwy do tego. Jednak zobaczcie, jak to działa. Przewracamy sobie zbroję, jakie chcemy. Zajmuje tylko jedną kratkę na powierzchni e, i ewentualnie przycisk, który możemy oczywiście położyć na ziemi. I możemy sobie przetrzymywać nasze zbroje właśnie w takiej szafie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Ciach, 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 ciach. I możemy sobie schować naszą zbroję. Jej! No dobra, znajduję się teraz na mapie, którą macie w opisie, możecie sobie ją pobrać, zobaczyć, jak to wygląda. A tymczasem ten projekt, który tutaj widzicie, jest to projekt pewnego użytkownika, link macie do opi- w opisie do tej osoby. Próbowałem zbudować samodzielnie taki stand armor i wyszedł mi co prawda na dwa sloty, jednak ten mechanizm, który zaprezentował, e, zaprezentowała nam ta osoba, jest przynajmniej pięć razy mniejszy, więc myślę, że mm, zaprezentuję wam ten mniejszy pomysł, ten mniejszy mechanizm, który jest bardzo prosty do zbudowania. Za chwilę przejdziemy do poradnika e, i myślę, że może nam się to przydać na przykład w świecie multiplayer, w naszym domku, kiedy chcemy na szybko wyjść na przykład, nie wiem, na serwerze w odpowiedniej zbroi, wystarczy, że przeklikamy kilka rzeczy, mamy trzy sloty, wygląda to naprawdę świetnie. No dobra, w takim razie przejdźmy do poradnika, jak to wykonać. Ta, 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 ta.
No dobra, zaczynam nasz poradnik, jak wybudować taki mechanizm. Kopiemy pięć kratek, dokładnie. Tutaj jeszcze w głąb siedem kratek, teraz kopiemy na trzy, trzy, czyli jeszcze cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, idealnie. Dobra, świetnie. Jak już mamy taką wykopaną dziurę, możemy jeszcze zmierzę pięć na osiem. Dobra, zgadza się. Bierzemy czerwony proszek. Raz, dwa, trzy. Tutaj dajemy obojętnie jaki blok. Niech to będzie na przykład yy, dirt. Na tym dajemy pochodnie. Następnie bierzemy sticky piston. I tutaj raz, dwa, trzy, cztery. Sticky piston. Dokładnie, idealnie. Pod tym blok z czerwonym, mm, z czerwonego proszku. Następnie bierzemy kolejny sticky piston. Układamy go tutaj. Tak to ma wyglądać. Tutaj wykopujemy szparę, a na to dajemy slime block. Po co tutaj wykopaliśmy dziurę? Ponieważ mm, wtedy ee, nasz slime block nie będzie mm, się przyczepiać do tych wszystkich, e, wiecie, e, bloków i nie będzie ich niepotrzebnie podnosił. Dobra, tutaj dajemy piecyk. A to z tego powodu, że slime block właśnie nie przenosi piecyków, co jest naprawdę bardzo e, fajne. Dobra, na to dajemy czerwony proszek. Czekajcie. Tutaj, dobra. Tutaj dajemy glowstone, czerwony proszek, glowstone, czerwony proszek, glowstone, czerwony proszek i jeszcze raz glowstone i czerwony proszek. Dobra, teraz sobie weźmy to, glowstone już nam potrzebny nie będzie. Dobra, czekajcie, muszę się ogarnąć, co tutaj było dalej. Mm, no dobra. Okej, w takim razie zjeżdżamy tutaj i tutaj będzie kolejny piston na tej wysokości. Tutaj dajemy blok czerwonego proszku. Dobra. Teraz będziemy się bawić naszym trapdoor, czyli to, co będzie trzymać te wszystkie standy tak naprawdę. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Mm, no dobra. Tutaj dajmy blok. Następnie tutaj powinien być, przepraszam, tutaj. Tu powinien być trap chest. Dobra, zamykamy go. Trap chest, to się chyba nie nazywa trap chest, co? Okej, tutaj bierzemy jakiś blok, żeby to zasłonić. I dajemy kolejny trapdoor. Trap chest, okej. Mhm, okej. I tak to będzie wyglądać. Tutaj potrzebujemy jeszcze przycisku i trzech armor standów. Armor stand. Okej. Dobra, aby naładować to wszystko, tutaj sobie dajemy blok.
Myślałem, że przeszedłem po tym przycisku. Okej. Dobra, e, w takim razie Armor Stand raz. Wkładamy go tam. Armor Stand dwa. Wkładamy i Armor Stand trzy. Dobra, super, działa. Tutaj ważne, żebyście sobie to jakoś zabudowali, znaczy to nie jest oczywiście wymagane, jednak warto tutaj dać na przykład jakąś ścianę. Nie wiem, dajmy na przykład e, iron. Dobra. Tak, i to może sobie stać przy ścianie na przykład domku. E, ta ściana może być oczywiście cały czas prosta, nic tutaj nie przeszkadza. Um, tutaj jeśli chcecie, moglibyście ewentualnie dać glowstone'a i ten mechanizm dalej by działał, jednak e, lepiej tego nie zasłaniać. Nie wiem, należy też coś tutaj zbudować, ja właśnie to przerwałem. Aż ty slajmie. Dobra, i tak to będzie się prezentować. Możemy sobie tutaj włożyć, zobaczyć, że to naprawdę działa. Takie spodenki. Dobra, temu damy buty. Temu damy armora. A temu damy spodnie. Jak widzicie, działa bez problemu. E, zajmuje to naprawdę mało miejsca. W sumie to jedną kratkę szerokości i em, te pięć kratek długości, ewentualnie osiem głębokości, jeśli to jest problem na serwerach, to najwyżej na piętrze gdzieś to można zbudować, jak są na przykład jakieś domki i, i nie można budować w jakimś miejscu. Mm, ale myślę, że ten pomysł wam się spodobał. E, całą mapkę tą do pobrania macie w opisie, możecie ją pobrać, zobaczyć, jak to rzeczywiście naprawdę działa, jakbyście mieli jakieś problemy. A, tak, i to w sumie byłoby wszystko na ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek poradnik wam się spodobał. Tymczasem ja się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie. Shit. Ale zwiewa. Ale gdybym na przykład grał na jakimś serwerze, to same takie coś zbudował, wiecie? Bo to jest naprawdę bardzo fajne. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!